Szczęść Boże, ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Gdzie Pan Jezus był kuszony przez złego ducha na początku swojej działalności? Na pustyni, oczywiście. Ale studiuję teraz przekład Pisma Świętego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego i odnajduję tam dziwną frazę. Następnie duch poprowadził Jezusa na wyżynne pustkowie, aby został poddany próbie przez diabła. Wyżynne pustkowie? Nie tylko pustkowie, ale właśnie wyżynne. Sięgnąłem do oryginału, do inter, interlinearnego tłumaczenia i widzę, wtedy Jezus wyprowadzony został no po prostu na pustkowie. Eremon, Eremon, Erem, stąd pewnie znane nam słowo oznaczające domek samotnie mieszkającego zakonnika. Ale nie ma tej wyżyny. Sięgam też do słownika księdza Popowskiego. Eremos, opuszczony, pusty, bezludny, samotny. O miejscu, ale także o kobiecie. Nie ma tej wyżynności. Jeżeli ktoś potrafi rozwikłać tę zagadkę, będę bardzo wdzięczny. Ale zwróćcie uwagę na słowo anachoreta, oznaczającego właśnie zakonnika szukającego miejsca na odludziu. Dokładnie to greckie słowo anachoreta oznacza kogoś, kto idzie w górę. I jest to mocno związane z Egiptem, gdzie pójście w górę oznaczało opuszczenie doliny Nilu i pójście w pustynne miejsca, gdzie budowano sobie jakąś chatkę, jakieś miejsce i gdzie spędzano swoje życie pustelnicze. Tak się złożyło, że nasza pustelnia Elizeusza też będzie, no może nie na górze, ale w dość wyżynnym miejscu. Najbardziej w górę położona miejscowość w naszej gminie, gminie Winnica, to są Górki Duże. A Rębkowo, gdzie będzie nasza pustelnia, jest tuż obok Górek Dużych.
Jest to teren, który też wznosi się ponad jakąś przeciętną. To jest tylko taki szczegół dodający trochę okrasy mojej inicjatywie budowania pustelni właśnie w tym miejscu, w lesie wsi Rębkowo koło Winnicy. Mamy już ponad trzy tysiące złotych zebranych na serwisie Wspieram To i mamy też już ponad trzy tysiące złotych zebrane wprost na koncie Fundacji Nasza Winnica z przeznaczeniem na budowę tej pustelni. Dziękuję wszystkim dotychczasowym darczyńcom i zapraszam wszystkich innych do tego, by wspierali budowę pustelni Elizeusza. Miejsce odosobnienia, modlitwy, szukania Boga, szukania samego siebie. Więcej informacji na specjalnej stronie Wspieram to slash pustelnia. Dziękuję. Szczęść Boże.